Moim i Państwa gościem jest Andrzej Szejna, wiceminister spraw zagranicznych, Nowa Lewica. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Pozdrawiam, bo jestem w trasie od 5 rano. Tak pracujemy w MSZ-cie, więc żeby że tak powiem, nie dotrzymać słowa, będę z panem rozmawiał z samochodu.
Dziękuję, że znalazł pan czas, tym bardziej, że dużo się działo, bardzo dużo. W nocy z soboty na niedzielę, jak wiemy, Iran wystrzelił w kierunku Izraela ponad 300 dronów i rakiet, z których 99% zostało strąconych. Jak mówi Izrael, był to odwet za wcześniejsze, przypomnijmy, zbombardowanie konsulatu Iranu w Syrii, w którym zginęli wysocy rangą irańscy oficerowie. I teraz, panie ministrze, czy pan się spodziewa kolejnej odpowiedzi, tym razem ze strony Izraela?
Po pierwsze, atak Iranu na Izrael był bezprecedensowy. To znaczy, że naprawdę już od długiego, długiego czasu nikt nie zaatakował bezpośrednio, a przynajmniej Iran, terytorium Izraela i on jest bardzo groźny, bo nie chcielibyśmy, aby ten konflikt rozlał się na cały region, aby on też <clears throat> zaciemnił obraz starań między innymi o wsparcie dla Ukrainy czy o zawieszenie broni w Gazie. Więc chcę powiedzieć, oczywiście jest to odpowiedź, która była, można powiedzieć, była zapowiedziana przez Iran. Pytanie było, kiedy to nastąpi i w jaki sposób. Cieszę się, jeżeli można się cieszyć z takiego zdarzenia, że nikt nie zginął podczas ataku irańskich dronów i rakiet balistycznych. Również widać, że Izrael jest przygotowany na tego typu zdarzenia, a sojusznicy go wsparli, czyli między innymi Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Włochy. I to jest ta dobra wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że nie jesteśmy pewni reakcji Izraela i naprawdę wczoraj obradowała grupa G7, był apel pana prezydenta Bidena, aby Izrael nie odpowiadał, żeby nie eskalował, żeby nie doszło do kolejnej wymiany ciosów.
I czy pana zdaniem posłucha się Izrael?
Dlaczego? Dlatego, że mam...
Bo ja tylko podam informację przekazaną przez Reuters. Izraelski gabinet wojenny premiera Netanjahu jest zgodny, że po irańskim ataku powietrznym na Izrael odwet jest konieczny. Tymczasem, tak jak pan mówi, Amerykanie przekonują do tego, żeby odpowiedzi nie było. No i pytanie, kogo Izrael posłucha?
Trudno mi jest powiedzieć. Po tym, kiedy ambasador Izraela w Polsce przeprosił za śmierć polskiego wspaniałego wolontariusza, pana Damiana z Przemyśla, jestem gotów pomyśleć, że Izrael wyciągnął wnioski z całej sytuacji, w której się znajduje w obecnej sytuacji globalnej i może posłucha rzeczywiście nie tylko Stanów Zjednoczonych i pana prezydenta Bidena, ale Jak powiedziałem, na przykład grupy G7, Rady Bezpieczeństwa ONZ. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj <clears throat> jedyny, który zaciera ręce z powodu tego ataku Iranu na Izrael, to jest Władimir Putin. Odciąga to uwagę od Ukrainy, odciąga to uwagę od naszych starań o zawieszenie broni i udrożnienie pomocy humanitarnej dla strefy Gazy. Jedyne, co może się zdarzyć pozytywnego, że republikanie w Izbie Reprezentantów zdecydują się na uwolnienie, mówię tutaj o spikerze Johnsonie, projektu ustawy dotyczącej pomocy finansowej dla Izraela i dla Ukrainy oraz dla Tajwanu, bo to jest jakby w jednym pakiecie. Natomiast wypowiedzi pana prezydenta Trumpa, powiedziałbym, nie wiem, idą w żadnym kierunku, no ale jednak odpowiedzialność za świat dzisiaj wymagałaby, żeby tego konfliktu nie eskalować. I taki był, po pierwsze, stanowisko MSZ to było: jesteśmy oczywiście po stronie Izraela, potępiamy ten atak, cieszymy się, że jesteśmy świadkami skutecznej obrony i nikt nie zginął, w tym również ja podkreślam, nikt z obywateli polskich, no ale jak nikt nie zginął, to również nikt z obywateli polskich. No ale znaczy się, że stajemy wobec bardzo poważnych wyzwań globalnych, w których nasza społeczność demokratyczna musi się po prostu zjednoczyć.
No właśnie, panie ministrze, pozwoli pan, że przytoczę jeszcze wpis szefa MSZ Radosława Sikorskiego, który napisał: brawo Izrael za odparcie wielkiej irańskiej napaści powietrznej z kilku kierunków. Teraz przydałoby się wzmocnienie izraelskiej obrony przeciwrakietowej oraz wyposażenie w podobne systemy Ukrainy. Najprostszym sposobem jest odblokowanie pakietu USA pomocy dla Ukrainy i Izraela. Pan wspomniał o tym, że być może przez to, co się stało, ta szansa jest trochę większa. Ale jaka może być ta perspektywa czasowa? Bo doskonale wiemy o tym, że Ukraina nie ma czasu, że tak naprawdę te zapasy, jeśli chodzi o pociski, o obronę przeciwlotniczą, właściwie są wyczerpane albo, no, mówiąc wprost, ta sytuacja w Ukrainie staje się coraz bardziej dramatyczna.
Tak, to prawda. My jesteśmy w stałym kontakcie z naszymi partnerami w Unii Europejskiej, oczywiście z Ukrainą i w ramach ministrów spraw zagranicznych krajów NATO. Pan minister Sikorski czyni naprawdę ogromne starania, żeby wszystkie koalicje, które powstały, czy amunicyjna, czy pancerna, czy inne, były skuteczne. Wiemy dzisiaj też o przekazaniu przez Niemcy baterii rakiet Patriot. Wydaje mi się, i graniczy to z moją pewnością, i się z tego cieszę, że kraje Unii Europejskiej i demokratycznego świata zrozumiały, że trzeba powstrzymać terroryzm. Terroryzm ma twarz dzisiaj nie tylko islamskich bojowników, terroryzm ma również twarz Władimira Putina, ale też musimy dbać o przestrzeganie prawa humanitarnego. I tu chcę podkreślić jeszcze raz pomoc humanitarną dla strefy Gazy i żądanie całego świata demokratycznego zawieszenia broni i współistnienia dwóch państw, czyli Izraela i Palestyny. Przechodząc już konkretnie do pana pytania, my musimy tu i teraz udzielić odpowiedniego wsparcia Ukrainie. Mówię tutaj o amunicji, mówię tu o broni, ponieważ znowu zaczynają się dyskusje, no, możliwości przemysłu zbrojeniowego są ograniczone, żeby nie doszło do sytuacji, w której nagle dojdzie do eskalacji konfliktu na Bliskim Wschodzie i broń, która powinna trafić dzisiaj z Unii Europejskiej, z całego świata i wsparcie do Ukrainy, trafi do Izraela. I na tym zależy według mnie Władimirowi Putinowi i mam nadzieję, że tego unikniemy. I ta, nazwałbym pokojowa, mądra presja na Izrael, aby powiedzmy skonsumował swoje zwycięstwo obronne nad Iranem i nie odpowiadał i nie eskalował konfliktu, wywrze pozytywny skutek.
To jeszcze jeden wpis i reakcja premiera Donalda Tuska, który podkreślił, że sytuacja na Bliskim Wschodzie nie stanowi w tej chwili bezpośredniego zagrożenia dla Polski, ale świat staje na krawędzi, dlatego polskie państwo musi być silne, społeczeństwo solidarne, armia dobrze przygotowana, a pozycja międzynarodowa stabilna, bezpieczeństwo najważniejsze. Co to tak naprawdę znaczy z pana punktu widzenia jako wiceszefa polskiej dyplomacji, że świat staje na krawędzi? To znaczy, jakie mogą być te konsekwencje dla Polski, nawet jeśli teraz, jak pisze Donald Tusk, nie ma tego bezpośredniego zagrożenia, ale w długiej perspektywie dlaczego to może być niebezpieczne również w tym kontekście ukraińskim, o którym rozmawiamy?
Tak, pan premier trafnie ocenił sytuację, ponieważ oczywiście nie ma żadnego zagrożenia dla Polski. Oczywiście polscy obywatele również w Izraelu mogą czuć się bezpiecznie, bo system bezpieczeństwa i współpracy między sojusznikami zadziałał. Nikt nie zginął. Rzeczywiście tylko współczuję, jest pokrzywdzona jedna z obywatelek Izraela, mała dziewczynka. <clears throat> Rozmawiam o tym z ambasadorem Izraela, któremu złożyłem też jakby to ująć dosyć dosadnie wyrazy solidarności, ponieważ każdy, i uważam, taka jest idea polskiej dyplomacji, kto jest zaatakowany, czy to terrorystycznie, czy w wojnie agresywnej, powinien ze strony polskiej dyplomacji mieć wsparcie. Tak jak zresztą udzielamy wsparcia dla strefy Gazy.
Czyli doprecyzujmy, pan bezpośrednio rozmawiał z ambasadorem Izraela i przekazał mu wyrazy solidarności po tym irańskim ataku, tak?
Tak.
Kiedy taka rozmowa miała miejsce?
Wczoraj.
Czy jakieś szczegóły w odpowiedzi pan usłyszał?
Ponieważ uważam, że takie zachowanie i taka postawa się należy. Jeżeli ambasador Izraela przeprosił za tą akcję, która spowodowała tak naprawdę morderstwo, bo ja zawsze to mówię, to było morderstwo w strefie Gazy tych działaczy humanitarnych, wolontariuszy i pracowników organizacji World Center Kitchen, to uważam, że godne jest ze strony polskiej dyplomacji i z mojej strony, skoro on mnie przeprosił, jakby na moje ręce złożył przeprosiny, bo może tak brzmi lepiej dla Polek i Polaków i dla rodziny, i to jest ogłoszenie solidarności z narodem izraelskim, który został zaatakowany w sposób bezprecedensowy.
Central Kitchen.
I wczoraj to zrobiłem.
To jeszcze dodatkowe pytanie, co z Polakami, którzy przebywają w Izraelu i przebywają w regionie? Jak rozumiem, na razie MSZ uznaje, że są bezpieczni, czy jakie są zalecenia MSZ-u?
Zalecenia są takie, jakby to wskazywała logika. Szanowni Państwo, ci, którzy wybierają się w celach turystycznych, a nawet ci, którzy wybierają się w celach rodzinnych, bardzo Was proszę, odłóżcie te projekty i te plany, dlatego że jest to strefa niebezpieczna. Nie wiemy, jaka podjęta zostanie decyzja przez rząd Izraela. Jeżeli dojdzie do eskalacji konfliktu, a ja głęboko wierzę w mądrość i wpływ pana też prezydenta Joe Bidena i całej społeczności międzynarodowej, że do tej eskalacji konfliktu nie dojdzie. Ale gdyby, i musimy zawsze brać pod uwagę różne scenariusze, bardzo proszę, odłóżcie swoje plany podróży na Bliski Wschód, nie tylko do Izraela, na Bliski Wschód, dopóty, dopóki sytuacja nie ulegnie uspokojeniu na tyle, na ile to jest możliwe.
Gdyby rzeczywiście do tej eskalacji doszło, to Polska w razie tego scenariusza jest przygotowana do ewakuacji polskich obywateli?
Oczywiście jesteśmy gotowi w każdej chwili do ewakuacji. To jest zadanie tylko MSZ-u, ale Ministerstwa Obrony Narodowej. Natomiast mam nadzieję, że taka konieczność nie zaistnieje. Choć jak chciałbym podkreślić, no zwróćmy uwagę, jednak ten atak, choć naprawdę bezprecedensowo ogromny, kilkaset dronów, rakiet balistycznych, niewyobrażalny. Nie chciałbym się wczuwać w rolę obywatela czy mieszkańca Tel Awiwu czy Jerozolimy, ale został odparty, więc okazuje się, że ten system działa. Ale jeżeli by tak było, jesteśmy gotowi na cały, można powiedzieć, dramatyczny scenariusz, który mam nadzieję nastąpi. I chcę podkreślić jedną rzecz. Tu następuje bardzo mocne współdziałanie w ramach ministrów spraw zagranicznych Unii Europejskiej, ministrów spraw zagranicznych NATO, w ramach koalicji i uważam, że Uważam, że nie dojdzie do takiej sytuacji krytycznej, ale gdyby doszło, jesteśmy w gotowości, powiem, bojowej.
To proszę jeszcze powiedzieć, czy według pana w związku z tą sytuacją, w związku z tymi napięciami, czy można się spodziewać w niedługim czasie powołania ambasadora Polski w Izraelu? Bo wiemy o tym, że od dłuższego czasu polska placówka zarządzana jest na niższym szczeblu po tym, jak Marek Magierowski przestał być ambasadorem Polski w Izraelu. Kiedy można się spodziewać takiej decyzji?
Uważam, oczywiście decyzja personalna, kto to będzie, należy do pana ministra Sikorskiego i on ogłosi, ale jest to jasne i wiem, że pan minister dąży do tego, aby nastąpiło to jak najszybciej. W takiej sytuacji zaognienia relacji nie tylko Iran, Izrael, sprawy Palestyny i w tym oczywiście interesu Polski, który polega na tym, aby oczy całego świata spoczęły dalej na Ukrainie, na pomocy dla Ukrainy. W takiej sytuacji powołanie polskiego ambasadora jak najszybciej leży w interesie Polski i to się stanie.
Będzie tutaj zgoda z prezydentem, jeśli o to chodzi?
Myślę, że tak. Wierzę w to, że prezydent czuje potrzebę i wyzwania, które są dzisiaj przed nami. Zresztą pewnie też osobiście będę miał okazję z nim porozmawiać, ponieważ towarzyszę mu od jutra w jego wizycie oficjalnej jako przedstawiciel MSZ, jako przedstawiciel ministra Sikorskiego w Nowym Jorku i w Kanadzie.
Cieszę się, że pan wspomniał o tej wizycie, bo zaraz do niej chciałbym nawiązać, ale dopytam jeszcze, kiedy konkretnie w takim razie można spodziewać się decyzji, jeśli chodzi o ambasadora? Czy to jest kwestia tygodni, miesięcy, dni?
To będzie raczej szybciej niż później. Nie jest niezręcznie, przyznaję, ogłaszać tu jakieś terminy, ponieważ to jest kompetencja pana ministra Sikorskiego jako szefa polskiej dyplomacji i on to ogłosi w odpowiednim czasie, ale chcę panu tylko powiedzieć, że to jest jeden z wielu priorytetów polskiej dyplomacji i pana ministra, żebyśmy mieli polską reprezentację w Izraelu, bo jak widać jest to potrzebne po prostu. Jest to potrzebne i potrzebują tam, krótko mówiąc, wybitnego dyplomaty, który będzie reprezentował interesy polskie i też Polskę w jakiś sposób chronił.
Panie ministrze, wspomniał pan o wizycie prezydenta w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. W związku z tą wizytą Pałac Prezydencki sugeruje, że nie będzie możliwe zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, by omówić sytuację na Bliskim Wschodzie. Czy pan uważa, że Rada Bezpieczeństwa Narodowego powinna się odbyć jeszcze przed wylotem prezydenta?
Nie zastanawiałem się nad tym jakoś głębiej, szczerze mówiąc, dlatego że to jest decyzja pana prezydenta.
Bo to lewica nawołuje do tego.
Tak, ja wiem, że mój przyjaciel i współprzewodniczący partii Robert Biedroń złożył taki wniosek. Uważam, że on jest mądry. Mogłaby się odbyć taka rada i dyskusja, bo widzimy, że sytuacja jest napięta. No ale jeżeli pan prezydent tej rady <clears throat> nie chce zwołać, no to będziemy załatwiać te sprawy w ramach Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Tu się nic nie dzieje nadzwyczajnego. Jeżeli pan prezydent nie zwoła, to my odrobimy pracę domową za niego.
W takim razie, jaki jest cel wizyty prezydenta? Pan będzie towarzyszył Andrzejowi Dudzie i zastanawiam się, czy przy okazji tej wizyty Andrzej Duda spotka się z Donaldem Trumpem gdzieś na marginesie tej wizyty, dlatego że kiedy ostatnim razem i prezydent, i premier byli w Stanach Zjednoczonych, z Pałacu Prezydenckiego słyszeliśmy takie głosy, że no, przy tej okazji niezręcznie byłoby się spotkać z Donaldem Trumpem, ale już może przy innej okazji no, nikt tego nie wykluczał. Zastanawiam się, czy takie spotkanie jest możliwe.
Panie redaktorze, szanowni państwo, no nie mogę ujawniać planów i programu wizyty pana prezydenta, nawet ze względów bezpieczeństwa oczywiście.
Nie no, proszę panie ministrze, no nie, wielokrotnie słyszeliśmy o planach, więc to nie jest żadna tajemnica.
Mogę powiedzieć, że nie widziałem takiego. Ja wiem, ale szczegółów, ale nie widziałem takiego punktu programu. Jeżeli o to pan pyta, być może coś się zmieniło, ale w tym, który my przygotowujemy wizytę też pana prezydenta jako Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bo przypominam, że to Ministerstwo Spraw Zagranicznych i minister spraw zagranicznych i Rada Ministrów prowadzi politykę zagraniczną, a pan prezydent z ogromnym szacunkiem i ukłonem w jego stronę będzie i powinien i mógłby, i mam nadzieję, że to będzie robił, wykonywał instrukcje, które są przygotowane przez MSZ, ponieważ tak stanowi nie tylko konstytucja, ale zdrowy rozsądek. Natomiast na pewno będziemy mieli bardzo poważne rozmowy w ONZ. Tam będzie raport kwartalny dotyczący właśnie tak się składa Bliskiego Wschodu. Ja będę go sprawozdawał i w obecnej sytuacji będzie to bardzo mocno zaakcentowane, czyli bardzo mocno się przygotowuję jako przedstawiciel MSZ-u, jako zastępca Radosława Sikorskiego do rozmowy w Organizacji Narodów Zjednoczonych na temat Bliskiego Wschodu w kontekście raportu kwartalnego i to może być wydarzenie.
Zwróci pan uwagę na szczególnie trudną, dramatyczną sytuację na Bliskim Wschodzie i brak odpowiedniej pomocy, w tym jeśli chodzi o żywność dla ludności cywilnej w Palestynie?
Oczywiście to jest sprawa, która, ja uważam, że dzisiaj jakie wyzwania, które przed nami stoją, to jest, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, to rzeczywiście nie eskalowanie konfliktu Izrael-Iran. Po drugie, to jest oczywiście usiłowanie skupienia całego świata na konflikcie w Ukrainie, a po trzecie właśnie tak, kryzys głodu, kryzys humanitarny w Palestynie jest dzisiaj największym wyzwaniem. Polska dyplomacja w tym zakresie współdziała z dyplomacją europejską. Tu się dzieją pewne, można powiedzieć, działania, akcje, można powiedzieć, inicjatywy, bardzo gorące zresztą, które mają doprowadzić do tego, aby pomoc humanitarna była dostarczana, skuteczna i żeby nikt się nie obawiał jej czynić. Ale najważniejszą rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest nie tylko pomoc humanitarna, ale po prostu zakończenie tej wojny.
Na koniec, panie ministrze, przejdźmy do kwestii krajowych. Lewica ma za sobą dyskusję na temat wyborów europejskich. Wyłoniliście szefową waszego sztabu, będzie nią Katarzyna Kotula. To ona pokieruje kampanią do Parlamentu Europejskiego. Pan, jak rozumiem, jest jednym z kandydatów Lewicy do Parlamentu Europejskiego.
No tak, zostałem zgłoszony przez pana marszałka Włodzimierza Czarzastego, zresztą na swoje własne życzenie, bo chciałbym kandydować i to jest chyba naturalne, że jako lider Lewicy w sprawach międzynarodowych kandyduję do Parlamentu Europejskiego. Chciałbym tylko teraz poczekać na decyzję, z którego okręgu i z którego miejsca, bo to są wybory trochę inne od tych krajowych, bowiem najpierw liczy się głosy i mandaty na szczeblu krajowym, tak jakbyśmy mieli listę krajową, potem dopiero te mandaty płyną do konkretnych okręgów, ale tak, stawiam się do dyspozycji i można powiedzieć, wcale się z tego powodu nie martwię, ponieważ uważam, że to jest naturalne. Lider do spraw międzynarodowych powinien startować w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
No oprócz tego, jak zawsze przy takiej okazji pod adresem wszystkich kandydatów, wszyscy złośliwi zwracają uwagę, że i warunki pracy są lepsze i wynagrodzenie też jest lepsze, więc często dla polityka jest to dość atrakcyjna oferta.
Panie redaktorze, oczywiście tu nawet nie staram się z panem polemizować, ale ja tylko chcę panu nadmienić, że już byłem posłem do Parlamentu Europejskiego i ten zaszczyt mnie spotkał, więc ja nie cierpię na brak doświadczeń, tylko wydaje mi się, że logika nakazuje, że wiceszef polskiej dyplomacji lewicy, z lewicy i szef polskiej dyplomacji lewicy, bo tak to wygląda, no nie może się uchylić i walczyć o mandat, a nawet powinien. A ja powiem, a ja nawet chcę.
Kogo jeszcze pan widzi na tych listach, jeśli chodzi o przedstawicieli lewicy, tak by lewica mogła odnieść wynik, który będzie bardziej satysfakcjonujący dla lewicy niż w przypadku wyborów samorządowych?
No wydaje mi się, że nie chciałbym teraz tego ogłaszać przedwcześnie, bo to jeszcze trwają na ten temat jakieś rozmowy w ramach koalicji, którą tworzymy, bo przecież mamy jeszcze partię Razem, mamy jeszcze Unię Pracy, mamy Polską Partię Socjalistyczną, ale uważam, że to powinny być osoby, które mają wiedzę, doświadczenie oraz, rzekłbym, parcie międzynarodowe. To nie mogą być osoby przypadkowe, osoby, które, tak jak pan powiedział, nagle chcą zmienić miejsce pracy i takie będą. I zapewniam pana, że te nazwiska, które zostaną wkrótce ogłoszone, bo pamiętajmy, tam na listach będzie tylko po 10 osób w każdym z 13 okręgów. To nie będą tak szerokie listy, jak jest do Sejmu, a już tym bardziej do sejmików.
A tym bardziej, że lewica liczy na około 5 mandatów, zdaje się.
To muszą być osoby, które się znają na polityce międzynarodowej.
Powtórzę, bo nie wiem, czy pan usłyszał, że zdaje się, że lewica liczy na około 5 mandatów. To prawda?
Matematyka jest nieubłagana. Tak jak wspomniałem, mandaty będą policzone najpierw na poziomie krajowym, tak jak byłaby to lista krajowa. I wtedy to jest w okolicy 5 mandatów. Może być więcej, może być mniej. No, zawsze mamy, wiadomo, oczekiwania większe, one się potem precyzują.
To na koniec, bo mamy ostatnią minutę.
Tak, i słucham.
Pozwoli pan, że zapytam o, nazwę to, popisy wicewojewody dolnośląskiego Jacka Protasiewicza w portalu X. No jest pan aktywnym użytkownikiem dawnego Twittera, więc no, pytanie, czy pan widział niektóre obraźliwe wpisy pod adresem działaczy różnych partii i Prawa i Sprawiedliwości, ale też pod adresem Anny Marii Żukowskiej, Katarzyny Kotuli. Bardzo zaskakujące słowa, zapowiedzi reakcji ze strony PSL i odcięcie się od PSL. Później znowu kontrreakcja, że Jacek Protasiewicz jest z Unii Europejskich Demokratów, a nie z PSL. Co tam się wydarzyło i czy Jacek Protasiewicz nadal powinien pełnić funkcję wicewojewody dolnośląskiego?
Zadał mi pan pytanie, na które, jak widzi pan, znam, czy staram się udowodnić, że znam odpowiedzi na różne pytania międzynarodowe i krajowe, ale nie znam sprawy pana Protasiewicza i nie znam tych wpisów też, szczerze powiem. To nie jest ucieczka od pytania.
Jeżeli pan, tak jak pan tutaj zaznaczył, są to wpisy, które kogoś obrażają, no to są niestosowne, ale nie wiem, czym one były motywowane i tym bardziej nie mogę się powiedzieć, czy on powinien być, czy nie powinien być wojewodą, bo nie wiem, nie znam kontekstu sprawy i wypowiadanie się na ten temat byłoby przeze mnie niekompetentne.
Rozumiem. To my będziemy na ten temat dopytywali w ciągu dnia. Odpowiedź z pewnością na stronach Wirtualnej Polski, a panu ministrowi w drodze polecam lekturę tych wpisów, bo no, są one zadziwiające, często szokujące.
Tak, na pewno przeczytam teraz po tym, co pan powiedział.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Andrzej Szejna, wiceszef polskiej dyplomacji, Nowa Lewica.
Dziękuję.